Jesteśmy na terenie dawnej bazy zapasowego Centrum Dowodzenia Wojsk Ochrony Powietrznej Kraju. Obiekt ten był budowany na początku lat osiemdziesiątych, dokładnie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku rozpoczęto budowę tego obiektu, czyli w stanie wojennym. Budowano go do połowy lat osiemdziesiątych, oddano do użytku w osiemdziesiątym piątym. Obiekt oczywiście ściśle tajny, budowano go pod przykrywką ujęcia wodnego dla okolicznych wsi. To ujęcie oczywiście do dzisiejszych czasów jeszcze funkcjonuje, okoliczne wsie są zaopatrywane w wodę, z tym, że obiekt już przeszedł do cywila, a w tej chwili stanowi atrakcję turystyczną właśnie. Możemy zobaczyć, jak nasze ludowe wojsko polskie zbroiło się na wypadek ataku jednostek NATO, bo wtedy NATO było naszym przeciwnikiem. Dzisiaj to nasi sojusznicy i pewnie dlatego obiekt przeszedł do cywila.
Towarzysząc mojemu mężczyźnie, wybrałam się tutaj. No i dosyć ciekawe wrażenia, takie ciekawostki, o których Pan tutaj mówił, dotyczące funkcjonowania tego bunkra.
Jest co fotografować.
Jest to właśnie dobrze dość oznakowane miejsce, także to jest też ważne, bo nawet jak ktoś przyjeżdża z daleka, to, to na pewno trafi tutaj.
Bardzo fajnie, naprawdę to jest super miejsce i w ogóle super, że photo day był, był tutaj, bo tak bym prawdopodobnie nie dotarł, a tak była mobilizacja i motywacja. No, ca, cała ta infrastruktura jest, jest, jest niesamowita, że, że to jest dla, dla dwunastu osób stworzone to tak olbrzymi obiekt. Jakby zrozumiałe, ale jednak budzące pewnego rodzaju podziw.
Było bardzo fajnie.
Czy
Ciekawa impreza. Generalnie interesujemy się takimi miejscami i, i, i miło było zwiedzić kolejne.
bardziej, ba, bardziej Was
Było zimno.
Zimno.
Było zimno.
interesuje y, tematyka bunkrów, czy, czy raczej fotografia?
Jedno i drugie.
Czyli militaria też wchodzą w grę, tak?
Tak, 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 oczywiście.
Czy bylibyście otwarci na kolejne jakieś takie akcje związane z...
Z całą pewnością.
Oczywiście.
Czyli możemy szukać kolejnych bunkrów, tak?
W Bydgoszczy coś się musi dziać w końcu.
Dokładnie.
Wykopać.
Nawet wykopać i zrobić.
M M K szuka bunkrów!
Silniki diesla V dwanaście dokładnie. Nie, bardzo ciekawe zdjęcia tam wychodziły. Pomimo braku statywu można było się dobrze aparat umieścić, żeby dłużej naświetlać.
Trochę ciemno, nie?
Trochę ciemno, ale przy dłuższej ekspozycji wyszło naprawdę fajnie.
Jest to szczególne miejsce, jak do tej pory chyba naj, najbardziej intrygujące.
Czemu jedziesz do Warszawy? Czemu zostawiasz M M-kę?
Nie zostawiam M M-ki, poza tym będę też na M M C w Warszawie i będę tu na M M C i w ogóle.
Ja Spędź koniec świata z M M-ką.